Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was odcinek, myślę, że ciekawy, a na pewno bardzo przydatny. Wielu z Was zgłasza się do mnie z takim zapytaniem odnośnie zapachu, a w zasadzie to smrodu, mówiąc bezpośrednio. Co możecie zrobić oprócz wielkości klatki, no żeby nie było czuć zapachu odchodów zwierzaków. No nie czarujmy się, zwierzak faktycznie nie śmierdzi sam w sobie, natomiast no odchody, czyli zwyczajnie kupa i siku, nie będzie pachniało kwiatami. Nie ma się co czarować, natomiast jest kilka rzeczy, które możecie zrobić, aby realnie poprawić jakość zapachów w Waszym domu. Od razu zaznaczę i nie będę czarować, jak wiecie, mam wiele zwierzaków, a ostatnio dołączyły do naszej rodziny też szczurki, stado jednopłciowe samczyki. Jeżeli macie wiele zwierzaków, ale nie mówię tutaj o trzech czy pięciu, bo to nie jest wiele, jest to oczywiście więcej niż jedno, natomiast jeżeli chodzi o wiele, mówię raczej piętnaście lub więcej, to jeżeli masz aż tyle zwierzaków, to ciężko będzie Ci utrzymać zapach po prostu na poziomie neutralnym, jakbyś zwierzaka nie miał. W zasadzie będzie to niemal niemożliwe, ponieważ no, siłą rzeczy, jeżeli taki zwierzaczek załatwi się razy piętnaście w tym samym momencie, musiał, musiał, musiałabyś sprzątać w kółko po prostu non-stop cały czas, szorować półki, jeżeli nie trafi do kuwety, wówczas byłaby szansa. Natomiast dla mnie osobiście ten zapach nie jest natrętny, problematyczny. Wiem, że dla wielu z Was jest, a nawet jeżeli nie dla Was osobiście, to dla Waszych rodzin, dla rodziców, dla rodzeństwa. Ja to rozumiem. Ja nie mam wrażliwego bardzo zmysłu powonienia. Mój mąż z kolei tak, więc, że tak powiem, robię, staram się robić, wynajdywać jak najwięcej możliwości, które sprawią, że zwierzaki w naszym domu nie będą dla niego tak problematyczne. Co robić? Przede wszystkim należy zastanowić się, czy masz zwierzaka roślinożernego typowo, jak królik, króliki, kawia domowa, szynszyla, czy bardziej wszystkożernego, jak właśnie szczurki, czy jeże pigmejskie. Tutaj z zapachem jest nieco trudniej. Podzielmy więc to na te dwie grupy. Można jednak też uogólnić parę rzeczy, które możesz zrobić. Przede wszystkim podłoże. Przetestuj różne wersje. To, że dla mnie Vetbed lub Cateliner rozwiązaniem jest najlepszym, to jest podkład jednorazowy, nie znaczy, że u Ciebie sprawdzi się to samo. Jeżeli chodzi o pochłanianie zapachu, tutaj nieco lepiej sprawdzają się różne żwirki niż podkłady. Dla mnie natomiast ważniejsza jest szybkość sprzątania, bo sprzątam naprawdę często, więc taka szybka zamiana jest dla mnie bardziej cenna niż sam zapach. Tutaj natomiast bardzo fajnie sprawdza się podsypywanie podkładu jednorazowego Neutralizatorem zapachu, neutralizatorem z jakimś zapachem w moim przypadku, ponieważ to fajnie hamuje, gdzieś tam wygasza ten zapach od moczu i odchodów zwierząt. Natomiast absolutnie nie sypię tego w ten sposób, aby zwierzak miał z tym kontakt, to nie byłoby fajne, nie byłoby dobre. Poza wyjątkowymi neutralizatorami naturalnymi, tutaj jak najbardziej zwierzak może mieć kontakt, może to być w kuwecie, na, na wierzchu, nawet może to samo wypełniać kuwetę, nie ma problemu. Też fajnie się to sprawdza. Przy zwierzakach kuwetujących mamy jeszcze fajniej. Jeżeli jest to kuweta z rusztem, możecie naprawdę testować całe mnóstwo różnych żwirków, również tych silikatowych czy tych syntetycznych, ponieważ jest ruszt, ruszt sprawia, że zwierzak nie ma dostępu do tego wnętrza kuwety, jest on bezpieczny w razie ewentualnego zjedzenia, po prostu nie ma takiej możliwości. Jeżeli jednak, tak jak większość zwierzaków, no kuweta z rusztem się nie sprawdza i potrzebujecie wybrać jakieś rozwiązanie na samo dno, to tak jak mówię, posiłkujcie się neutralizatorami zapachu, one naprawdę dużo dają, bardzo pomagają. Natomiast to jest takie zagadnienie z tych bardziej oczywistych. To jest dostępne, jest o tym mowa. Jeżeli to próbowaliście, wynik jest niezadowalający, niewystarczający, jestem pewna, że jest lepiej, natomiast nie idealnie. Na czym się wówczas skupić? Skupcie się na diecie waszych zwierzaków. Zastanówcie się, co one jedzą i w jakich ilościach. Całkowicie pewnym i totalnym faktem jest to, że szynszyle, które żywią się wyłącznie w zasadzie, nie głównie, całkowicie wyłącznie suchym pokarmem, ich dieta to głównie sianko, ziółka, gałązki, korzenie. Zapach ich odchodów jest znacznie, ale to znacznie delikatniejszy, mniej intensywny, praktycznie nieodczuwalny przy oczywiście sprzątaniu regularnym i w rozsądnych ilościach. Można próbować więc, mając taką wiedzę, przełożyć ją na karmienie swoich królików i kawi domowych, również szczurków czy też jeży. W przypadku roślinożerców skupić się na ziołach, warzywach, owocach, na tym wszystkim w formie suszonej, ponieważ zapewniam Was totalnie, że podawanie dużej ilości mokrego pokarmu bardzo intensyfikuje zapach odchodów. Te warzywa, owoce gdzieś tam w tych brzuchach fermentują, jest znacznie więcej moczu, to jest przede wszystkim, który bardzo intensyfikuje i utrudnia, że tak powiem, utrzymanie porządku, wzmaga zapach dywaników, żwirków zmoczonych. Natomiast weterynarze również w ostatnich latach znacznie podkreślają, że warto skupić się na pokarmach suchych, a te mokre podawać w minimalnych ilościach jako przysmak z ręki, na smaka. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zwierzak chrupie te rzeczy, pochłania je po prostu, one się zmieniają szybko w papkę, nie ma potrzeby przeżuwania, nie ma potrzeby ścierania zębów, więc jest to znacznie mniej korzystne dla jego zdrowia, dla jego uzębienia. Także warto tutaj zredukować tą ilość. Picie wody ma znacznie mniej negatywny wpływ, bo oczywiście woda musi być zawsze dostępna, aby zwierzaki jedzące głównie suchy pokarm mogły, że tak powiem, tutaj dobrze funkcjonować.
Natomiast to nie sprawia, woda nie sprawia takich problemów zapachowych jak te świeże warzywa, owoce czy świeża zielenina, świeża trawka. To świetnie fermentuje w brzuszkach naszych zwierzaków. Jest to dla nich smaczne, natomiast z ilością po prostu uważajcie, testujcie, jaka ilość jest odpowiednia, jaka ilość ma wpływ dobry, a jaka zły na po prostu zapach w waszym domu. Warto też skupić się na składach karm gotowych, granulatów, które podajecie. Ma to też ogromny wpływ. Wiele karm, ale nie wszystkie, mają dodatki, które sprawiają, że zapach odchodów jest mniejszy. Nie tylko zapach kału, ale również zapach moczu. Po prostu gdzieś tam ten mocznik, ten zapach mocno drażniący dla nas, głównie przeszkadzający wręcz mogłabym powiedzieć, staje się mniej intensywny. Możecie poszukać, oczywiście skupiajcie się wyłącznie na karmach wysokiej jakości, głównie bezzbożowych, chyba że weterynarz zaleci inaczej. Natomiast zdecydowanie w tych karmach jest duży wybór. Jest wybór tych karm, możecie wybrać dobrą, wysoką jakość i sprawić, że po prostu będzie osobom z wrażliwym powonieniem żyło się z Wami i z Waszymi zwierzakami lepiej. Jeżeli zaś chodzi o zwierzęta potencjalnie lub również mięsożerne, jeże czy szczurki, szczurkom w ogóle mięsa, odradza się podawanie mięsa z racji potencjalnego wzmagania występowania nowotworów. Ja mięsa nie podaję i przyznam, że u znajomych, gdzie szczurki są karmione mięsem, zapach jest mocno intensywniejszy. W przypadku jeży natomiast bardziej warto skupić się na, jako podstawę na podawanie wysokiej jakości karmy suchej i oczywiście owadów w formie suszonej, żywych, mrożonych bądź żywych, jeżeli macie taką możliwość. Zdecydowanie zmniejszając ilość karmy w formie papki, karmy w formie gotowanej, bo jedno, że nie jesteście w stanie przypilnować zachowania odpowiednich wartości spożywanego posiłku i wówczas zwierzak wybiera, że coś zje, coś nie zje. Niekoniecznie jest to dobre dla jego żołądka, jelit, a co za tym idzie zapachu odchodów. Także suszone owady, suszona odpowiedniej jakości karma ma bardzo dobry wpływ. Uzupełnianie karmy warzywa jak najbardziej w błonnik w różnej formie też będzie miało pozytywny wpływ. I tak jak mówiłam, najlepiej przebadać, że tak powiem, która wersja najlepiej działa dla Was i dla Waszych zwierzaków, bo przede wszystkim ważne jest ich zdrowie i tutaj nie zaburzanie balansu odpowiedniego żywienia. Jeżeli macie wątpliwości, skonsultujcie się, skonsultujcie się z pasjonatem, skonsultujcie się z weterynarzem, czy zastosowane rozwiązanie, a cała tak naprawdę kompilacja rozwiązań sprawi dopiero, że ten zapach będzie niepogorszony. Oczywiście, tak jak wspominałam na starcie, przede wszystkim przy niezbyt dużej ilości zwierząt, no bo nie ma się co czarować. Intensywność sprzątania ma tutaj też ogromne znaczenie. Na koniec warto dodać, że na rynku jest bardzo dużo preparatów neutralizujących zapachy.
Oprócz tych kupnych możemy się wspomagać jak najbardziej preparatami domowymi, jak ocet, soda, żeby zetrzeć osad, zetrzeć zapach. Zwykłe płyny do mycia również jak najbardziej, częste przecieranie kuwety, półeczek, pranie dywaników, pranie wetbedów, pranie hamaków, o tym też nie zapominajcie, zasikany hamak też gdzieś tam może pogarszać zapach, regularne pranie, używanie odpowiednich preparatów do prania dezynfekujących, środki dezynfekujące zabiją też bakterie, które gdzieś tam namnażając się powodują pogorszenie zapachu w naszym domu, także pamiętajcie o dezynfekcji. Są obecnie dostępne na rynku różne preparaty, którymi możecie się posiłkować, ceny również są różne, natomiast jeżeli zależy Wam na właśnie utrzymaniu niepogorszonego zapachu w domu, to zapewniam Was, że mając zwierzaki um, różne, niezależnie od gatunku, szczurki tutaj są szczególnie demonizowane, natomiast właśnie w ich przypadku testuję też te rozwiązania. Jesteście spokojnie w stanie sprawić, że w domu nie będzie brzydko pachniało, szczególnie od klatki, tak? Regularność, odpowiednie środki, odpowiednie metody i wypracowanie systematycznego Waszego działania i utrzymanie tej odpowiedniej diety sprawi, że naprawdę może to bardzo świetnie działać. Także jeżeli ktoś ma wątpliwości, zapraszam do testów. Ja osobiście testowałam, wynosiłam do osobnego pomieszczenia osobno króliki, osobno kawie domowe, szynszyle, jak i szczurki, żeby obiektywnie móc ocenić, nie, nie mając zaburzenia innych zwierzaków, jak to wygląda. I naprawdę fajnie się to sprawdza. Jeżeli macie z tym problem, to jest o co zawalczyć, także powodzenia.